Witam Cię ciepło w Pilates Studio Online i zapraszam Cię na trening angażujący całe ciało. Dzisiaj skupimy się na tym, aby wzmocnić mięśnie głębokie oraz zadbać o nasze pośladki, a więc taki trening sfokusowany na tym, aby tutaj wszystkie mięśnie pośladków naprawdę wspierały to, jaką masz postawę ciała, ponieważ to jest naprawdę nie tylko efekt wizualny, ale również kwestia zdrowotna, aby zadbać o równowagę mięśniową i wzmocnić mięśnie pośladkowe oraz właśnie mięśnie głębokie brzucha, które trzymają nasz gorset mięśniowy. Pamiętaj, że aby trening Pilates był skuteczny, potrzebne jest Twoje skupienie, a więc postaraj się w czasie tego treningu zostawić wszystkie troski poza matą i zadbać o to, co tu i teraz, skupić się na swoim oddechu i na swoim ciele. Trzy kluczowe zasady w metody Pilates, które Ci pomogą uzyskać jak najlepszy efekt tego treningu, to jest oddech dolnożebrowy, neutralne ustawienie miednicy oraz prawidłowe ustawienie głowy, czyli broda cofnięta do osi ciała, wydłużone całe ciało i domknięte tutaj żebra, tak aby cały czas oddech płynął swobodnie, neutralne ustawienie miednicy, czyli żebra i biodra w jednej linii, domknięte, a oddech dolnożebrowy to spokojny oddech, który płynie przez nos w dolne żebra z każdym wdechem. Twoje żebra się otwierają i z każdym wdechem Twoje żebra się domykają. To naprawdę nie jest trudne, ja będę w czasie całego treningu podpowiadać i przypominać o tym, na co zwracać uwagę. Gotowa na trening?